Mamy w tej chwili całe mnóstwo osób tak wyprowadzonych na takie manowce, że one już z nich nie powrócą. Będziemy mieli całe pokolenie dotknięte tym, co się odbije w demografii jeszcze bardziej niż to pokazują prognozy demograficzne, ponieważ prognozy demograficzne nie uwzględniają wpływów duchowych, wpływów na psychikę, wpływów na systemy motywacyjne. No tego nie biorą pod uwagę, bo, bo to nauka tego nie jest w stanie wyśledzić, bo nauka zajmuje się fizyką, czymś mierzalnym, a tutaj dotykamy metafizyki. Więc można, ale na poziomie filozoficznym można to przewidywać, co się będzie działo. Będzie gorzej. Będzie jeszcze gorzej niż, yy, niż jest w tej chwili, niż wychodzi to z różnych modeli demograficznych, dlatego że poziom uwiedzenia gnostyckiego, poziom zaburzenia umysłów jest głębszy, czyli jest takiego rodzaju, że żadne opracowania naukowe nie, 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 nie sięgają tego.